Pasterskie Słowo.
Liturgia drugiej niedzieli wielkanocnej, tak zwanej białej, zwanej też Niedzielą Miłosierdzia Bożego, wzywa nas do radowania się i wdzięczności Bogu za łaskę miłosierdzia. Uświadamia, czym jest Boże miłosierdzie, jak owocuje w życiu człowieka i jak zeń korzystać, jak z Bożego miłosierdzia czerpać. Wezwanie do radości i wdzięczności Bogu brzmi już w antyfonie na wejście. Radujcie się i dziękujcie Bogu, który was wezwał do Królestwa Niebieskiego. Alleluja. W refrenie psalmu responsoryjnego Kościół wzywa nas wprost. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. A słowem psalmisty dopowiada, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Nie chodzi o jakieś konkretne 24 godziny. Dzień, który Pan uczynił, a który jest naszym udziałem, to czas obecności Boga pośród nas na ziemi. Wieścił ten czas już prorok Izajasz. Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. W wielkanocnej sekwencji słyszymy świadectwo Marii Magdaleny. Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Zmartwychwstały Chrystus jest więc źródłem owego dnia, który został nam dany. W wielkanocnej pieśni przekazuje nam Kościół: wesoły nam dzień dziś nastał, a jego treścią jest Boże miłosierdzie, które wyraża się nade wszystko w tym, że Jezus dał nam swoje życie, choć umarł, dla nas żyje i nas miłuje. Wydaje się to nieprawdopodobne, ale są tego konkretne dowody: przelana krew, dar Ducha Świętego i łaska chrztu. Konkretne dary Jezusa, które są udziałem każdego chrześcijanina. Przypomina nam o tym Kościół w dzisiejszej modlitwie dnia. Jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni, jak potężny jest Duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni i jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni. Z odczytywanego dziś fragmentu Dziejów Apostolskich dowiadujemy się, jak te konkretne akty Bożego Miłosierdzia zaowocowały w życiu pierwszych chrześcijan. Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Nikt z nich nie cierpiał niedostatku, Bo właściciele pól albo domów sprzedawali je i przynosili pieniądze ze sprzedaży i składali je u stóp apostołów. Każdemu też rozdzielano według potrzeby. Można powiedzieć wspólnota, marzenie. Tyle harmonii, ładu i pokoju. Nie znaczy to, że takiej jakości życia nie da się zbudować pośród współczesnych chrześcijan. Mamy ku temu wszelkie dane, bo Bóg nam nie skąpi darów swego miłosierdzia. Nie ma się więc co wymawiać tym, że dziś inne, trudniejsze czasy. Trzeba tylko przyjąć to, co Bóg daje, czyli uwierzyć nie tyle w to, że jesteśmy w stanie zbudować lepszy świat, lecz uwierzyć w zmartwychwstałego, że żyje, że nas miłuje i przyjąć więcej, przyjmować stale Jego dary. On mówi w naszą stronę tak jak wówczas do apostołów. Pokój wam, weźmijcie Ducha Świętego. I w tej sytuacji nie można być niedowiarkiem. Jan Apostoł stara się nas przekonać, aby się nie ociągać i przyjmować Jezusowe dary. Wszystko bowiem, co z Boga zrodzone, zwycięża świat. Tym właśnie zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara. A kto zwycięża świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? Święty Jan daje do zrozumienia, że dary Chrystusowe, Jego pokój i duch zmieniają świat. Domagają się jednak wiary nie deklarowanej, ale poświadczanej życiem w formie posłuszeństwa Bogu i miłowania bliźniego. Owszem, jest jedna zasadnicza trudność w uwierzeniu w zmartwychwstałego. Nie pokazuje nam, jak apostołom, w szczególności Tomaszowi, swoich przebitych rąk i otwartego boku. Zwiastuje nam jednak właśnie nam, jakże wymowne orędzie. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o 19:45. Powtórka w niedzielę o 9:45.